Euro dziewięć za dobre białe wino.
Nie zna życia ten, co na kartonie gaci nie mierzył.
Ale to był zachód słońca, słuchajcie. Nie ma to jak kawusia z widokiem, kochani, prawda? Salve amici, dzień dobry wszystkim, buongiorno. Przepraszam, jeśli będę brzmieć dzisiaj jakoś dziwnie, ale się osmarkałem, słuchajcie, ale nie zważając na te przeziębienie, twardo zwiedzamy dalej. I dzisiaj mam dla was coś bardzo ciekawego. Otóż opuszczamy Agrigento i wybieramy się do Sciaccy, która się nie nazywa Sciacca, bo ja to cały czas źle czytam. Jest to miejscowość, która nazywa się Sciacca. Więc bierzemy teraz Flixbusa, Szakalaka i wyruszamy na wycieczkę. Bierzemy Dianę w teczkę. No przyszedł. No powiem wam, dobrze jest y, opuścić na trochę Agrigento. W sensie, no, jakby nie zrozumcie mnie źle, jakby Agrigento jest bardzo ładne i w ogóle, ale w samym Agrigento znowu aż tyle do roboty nie ma, więc warto jest raz na jakiś czas opuścić te miasto. A z racji, że właśnie komunikacja miejska i taka nawet dalsza niż miejska jest tutaj bardzo problematyczna, bo jest ona dziwna, jest jej mało, Google za bardzo nie pomaga, bo nie wszystko pisze w internecie, a jeśli pisze, to często, często na opak i, i nie tak jak jest naprawdę. No i właśnie przez te takie trudności komunikacyjne się cały czas tutaj śmieję, że się czuję tutaj trochę jak, jak w grze wideo, gdzie po prostu jeszcze mój postęp fabularny nie jest na tym poziomie, żeby za jakiś teren wyjść. Wiecie, to jest trochę case tego jak yy, naprawa autostrady w San Andreas, co nie? Że jakby tam dalej będę mógł pójść, ale dopiero jak zrobię to i to w fabule, nie? Muszę po prostu odblokować autobusy, <laughs> nie? Jeszcze nie mam tego levelu po prostu. Dlatego tym bardziej na ten wyjazd cieszę, że się udało załatwić Flixbusa. Jest to dla mnie teraz coś wyjątkowego i jedziemy zobaczyć inne miasto. Także no Sycylia jest problematyczna, jeśli chodzi o poruszanie się, dlatego no bez auta jest tutaj rzeczywiście yy, ciężko ze zwiedzaniem, dlatego auto, auto na Sycylii, albo wynająć coś, albo po prostu przyjechać autem, bo, bo tu jest naprawdę co robić, ale po prostu odległości, mimo że często nie są duże, to sprawiają problem. Naszą wycieczkę zaczynamy od naprawdę typowego ruchu jak Grażynka, to znaczy sprawdzamy ceny, czy są inne niż w naszym lokalnym sklepie, bo u nas w mieście w Agrigento niestety brakuje takiego prawdziwego hipermarketu. No i...
Szymon, Szymon zgniótł mojego kornetto.
I no niestety mamy tutaj srogi, srogi ból.
A ja idę kupić pomarańcze.
Witamy, kochani, naszą przygodę w Sza...
pięć euro.
Szakalaka. Zaczynamy od kupienia rogalików tanich z kremem w sklepie Eurospin, który jest bardzo tani. Euro osiemnaście za dwa rogale. To jest bardzo dobra cena. Zwiedzamy świat A G D włoski yy, oraz ogólnie obczajamy ceny jak rasowe grażyny, gdzie się bardziej opłaca kupić kilogram pomarańczy i nie musimy dzwonić do mamy. O, jest w ogóle na melona, patrz.
Let's go. Euro dziewięć za dobre białe wino. Co prawda w kartonie, ale okej. No i patrzcie, jaki wybór, kurde no.
Co to jest? Pesto z rzodkiewki? Nie. Radicchio?
No jest srogi ból dupy, co mam dużo mówić. Jest to tak taniutko w porównaniu do tego, co my tutaj mamy w Agrigento. Aj, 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 aj. Ach, wjechało cornetto ze sklepu, posilić się trzeba, trochę węglowodanów i idziemy na zwiedzanko. Docieramy już powoli do takiego bardziej głównego starego miasta i właśnie znajdujemy się na Piazza Scandalita, czyli na takim deptaku, placu widokowym, tutaj z widokiem na piękne morze. Zwiewa. No i co ciekawe, na tym placu zawsze zimą w lutym odbywa się jedna w ogóle z największych parad karnawałowych, bo miasto jest właśnie znane z bardzo głośnego i uroczystego świętowania karnawału. Pamiętacie, co wam już mówiłem o Avengers na Sycylii? Celebracja Marvela trwa. Tutaj kolejny z superbohaterów sycylijskich.
To chyba Banksy.
No trzeba powiedzieć, że jest to bardzo urocze miasto i bije od niego taki, taki prawdziwy spokój, dużo bardziej niż od e, Agrigento, to trzeba powiedzieć, tam jednak więcej tych aut i tego wszystkiego. No i miasto w ogóle słynie przede wszystkim ze swojej ceramiki i naprawdę bardzo tutaj jest kolorowo na ulicach, dużo jest takich ozdób, że nawet ulice są ozdobione jakimiś płytkami, wazonami z kwiatkami, bardzo, bardzo kolorowo i pstrokato. Znajdujemy się właśnie w Chiesa del Carmine, czyli katedrze w Sciacce i normalnie jest to miejsce biletowane, ale udało nam się tutaj wejść troszkę na krzywy ryj, bo akurat trwają przygotowania do ślubu. Także tutaj widzicie za mną biały chodnik, białe kwiaty, także tutaj będzie niedługo uroczystość, ale z racji, że jeszcze tutaj trwa ozdabianie, to udało nam się tutaj na chwilę wejść.
Życie to są.
Chwile, chwile, więc wspominaj ich aż tyle, a zegar <laughs> daje znak. Więc wspominaj je aż tak. Hopa! Wszyscy ręce w górę!
Życie to są chwile, chwile, tak ulotne jak motyle, a zegar daje znak.
Poza ceramiką Sciacca jest znana także ze swoich wód termalnych, bo tutaj są jakieś źródła tam bromowo, jodowo, siarczane, coś takiego. No i tutaj były jedne z pierwszych antycznych yy, uzdrowisk. No ale niestety taki lądek zdrój, dokładnie.
Taki lądek zdrój.
Tutaj nawet za mną w oddali widać ten budynek yy, tego uzdrowiska, oczywiście współczesny, a nie ten antyczny. No ale niestety nie ma tam wstępu i już od wielu lat jest to przybytek nieczynny. Legendy i plotki głoszą, że ponoć panowie, sami wiecie jacy, z których Włochy są i szczególnie Sycylia jest znana, postawili ponoć na tym swoje szpony.
To włoska robota, pachnie tu szwindlem.
Tak co najmniej mówią plotki, więc, więc coś tam, coś tam jest na rzeczy i uzdrowisko niestety jest nieczynne.
Co to jest?
O, tutaj bazarek, kawiareczki. O, miecze z Minecrafta, wiadomo.
Kto mieczem wojuje, od miecza ginie.
Nie zna życia ten, co na kartonie gaci nie mierzył.
Tu jak jesteś zadowolony, to jest uśmiechnięta. Jak masz okres, to jest tak.
To, to Afryka.
Może trochę zdjęć kadru, bo tam pani podejdzie. I?
No bardzo ładny zakątek tutaj znaleźliśmy. Fajnie, każda tutaj uliczka taka kryje w sobie właśnie jakieś ozdobne kamyczki, jakieś płytki, obrazki, pracownie artystyczne. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie.
Bardzo ładnie.
Spójrzcie, nawet ławeczki miejskie tutaj są ah, ceramiczne. Essa. <laughs> I tutaj kolejna. Uuu. <laughs> Gorące bardzo. Płytka się nagrzewa.
Nie mam. A, hejka, witajcie w mojej kuchni.
A dźwięk. O, idą nasze.
Idzie, ale jestem kurwa brzydki.
Ach, no to smacznego. Szybka ocena Aperola.
Smacznego. Szybka ocena. Mm, ale pycha z tą granitą.
Aperol jest dobry. Nie no, do pożygu to się czasem pije.
Ale trzeba przyznać, że jedną rzecz Włosi mają zarąbiście dobrze ogarniętą, że do większości drinków, w większości knajp dostajesz, dostaje się za darmożkę taką, no co prawda już nie ma, bo zdążyliśmy zjeść, zanim wpadłem na to, żeby to nagrać, ale dostaje się taką tackę, takie aperitivo to się nazywa i wyobraźcie sobie tutaj orzeszki, tutaj oliweczki, tutaj chipsiory i tak za darmożkę się dostaje takie snaki i to super pasuje do właśnie takiego gorzkiego aperola. No świetnie to jest ogarnięte, umieją w relaks i w stołowanie się.
Propsujemy.
Mistrzowie, mistrzowie. Mamma mia, włoski Tolkien.
O, ładna ilustracja.
Nie ma to jak kawusia z widokiem, kochani, prawda? Coś pięknego. Wow, ale widok. No słuchajcie, pięknie tu jest. Trafiliśmy na jakieś takie schody całe porośnięte drzewami i to jest w ogóle dojście do, e, do morza, do plaży. No i powiem wam, wielkimi krokami zbliża się już zachód słońca. Takie golden hour nam się teraz tutaj szykuje, no coś pięknego. Dźwięk fal uderzający o brzeg to jest jednak takie A S M R. Powiem wam, że chyba pierwszy raz w życiu zapuściłem się tak bardzo w głąb takiego prawdziwego portu rybackiego, takiego użytkowego, z kutrami i w ogóle wszystkim. To nie jest taki port do końca turystyczny, tylko no właśnie, ludzie na skuterach tu jeżdżą, zaparkowane nawet przy samej wodzie samochody, bo tutaj pewnie pracują. Bardzo ciekawe, bardzo tutaj daje rybom oczywiście, ale ma to klimacik. Wieczorową porą też ponoć tutaj jest bardzo fajny targ rybny, gdzie można świeże rybki kilogram za dwa euro kupić. Także no my jesteśmy wieczorem, więc oczywiście to już nieaktualne, ale z rana tu się ponoć dużo dzieje. Teraz mamy całe molo dla siebie. Ten widoczek tutaj za mną, to jak wpiszecie na Instagramie Sciacca, to to jest ten widoczek. Wszędzie jest widoczny. Patrzcie, jaki, jakie Lego City tutaj za nami się tworzy. Domek na domku. Wiecie, ile to schodów jest do chodzenia? To ładnie wygląda, ale męczy jak pierun.
Ale to był zachód słońca, słuchajcie. Ale tu było pięknie. Za nie mówiliśmy, słuchajcie. A jeszcze teraz całe miasto jest w światełkach, zdążyło się pooświecać wszystko.
No, jest przepięknie.
Wszystko migotało na wodzie. Ach, poetyk, poetycko. Beautiful. Romantic.
Faktycznie jest to perła.
Jest to, jak to w przewodniku pisało, jest to skacz.
Perła w koronie Sycylii.
Ludzie, trzymajcie kapelusze. <laughs> Na przewodniku pisało, że jest Sciacca, czy tam Sciacca, jak to tam się czyta, jest perłą w koronie Sycylii. I potwierdzanko. Diana, podpisujesz się pod tym?
Podpisuję się rękami, nogami.
Kochani, szybki poradnik filmowania, bo jest tutaj ciemno, a chcę nagrać swoją twarz, co nie? No i patrzcie, wziąłem se y, latarkę z komórki i takie jest ostre światło, jak sobie świecę bezpośrednio komórką w ryj. A patrzcie, tutaj jest taka ściana i robię taki myk, że świecę sobie, o, jeszcze raz dla porównania. Światło w twarz, bardzo ostre, też ma to jakiś vibe, co nie? Bo wygląda to całkiem nieźle, yy, ale zobaczcie, jak się światło teraz zmiękczy, zmięknie, jak zrobię ją o mur. Latarka o mur, światłem o mur, światełko się odbija od muru bezpośrednio w, twoją, w moją twarz i działa to jak taka filmowa blenda, słuchajcie.
Światłem o mur.
Tutaj widzicie? Oświetlam murek. Moja twarz, fizyka. I patrzcie, jaki o wiele ładniejszy i bardziej cinematic jest to efekt. Dziękuję bardzo. Tyle z filmowego kursu na dziś.
Uważaj na torby.
Dobra, ale słuchajcie, teraz czas na chwilę real talku, bo aż szkoda będzie wracać do tego Agrigento. Tutaj jest tak bardzo przyjemniej i spokojniej. Żadnych przypałowych ludzi na ulicach, którzy by się dziwnie patrzyli. Śmieci też wyraźnie mniej. E, ja coś jak, jakoś tak ludzie bardziej uśmiechnięci i bardziej życzliwi dla turystów. Kurczę, ja jestem bardzo wyrozumiały dla tego Agrigento i ja kumam, że to jest proces i, i podróże to nie zawsze tylko wszystko różowo i tęczowo, ale, ale tu się czuję lepiej. Autentycznie czuję, czujemy, chyba mogę powiedzieć w naszym imieniu. Prawda, Dianka?
Prawda, jest tutaj bardzo miło.
Jest, jest miło, jest kurczę naprawdę miło.
O, piesek taki.
No patrzcie, patrzcie jak miło tęczowy piesek z wciapki. Piękne. No i, no i tak powinno to wyglądać. Tak się spodziewałem, że będzie. A tymczasem i, i jest. I, o, spo, spodziewałem się, że tak będzie, a tymczasem tak tylko bywa. O, tak warto powiedzieć. No, a zaraz już będziemy się zbierać na e, autobus z powrotem, ale to jeszcze chwilę. Jeszcze teraz chodzimy po tych samych uliczkach, co wcześniej w wersji wieczornej, bo tutaj widzicie, że wszędzie się jakieś światełka teraz pozaświetlały, yy, więc jest inny klimat całkowicie.
Powiem wam, że właśnie, <laughs> że właśnie myślałam, oglądając zdjęcia na Instagramie czy w przewodniku, że no Instagram kłamie, bo yy, wydawało mi się, że po prostu to miasto będzie pełne tej ceramiki yy, i pełne jakby ozdób na budynkach, yy, tak jak to pokazywały zdjęcia, filmiki. No ale jakby właśnie to jest to, nie? Instagram kontra rzeczywistość. No szukaliśmy, naprawdę intensywnie szukaliśmy, bo zależało nam na tych ceramicznych ozdobach, bo jak już je znaleźliśmy, to były naprawdę ładne. Ale nie było tego za dużo, nie było.
No, w... tak, w rzeczywistości po prostu wygląda to tak, że to jest kilka uliczek na krzyż i po prostu, które się cały czas w kółko powtarzają na instagramowym wallu i że to są po prostu te dwie, trzy lokacje, a i człowiek sobie od razu wyobraża, że całe miasto tak będzie wyglądać.
Mhm. Tak.
No tymczasem, tymczasem nie. To są te dwie, trzy lokalizacje, a reszta miasta wygląda równie pięknie, ale no nie było tej ceramiki tyle, ile początkowo myśleliśmy, że będzie.
Agrigento. Pamiętaj, Andrzej, o plecaku.
Uhu!
Jedziemy do domu. Już myśleliśmy, że nie przyjedzie.
No. Czekaliśmy na autobus już dobre trzydzieści minut, już jest mega opóźniony, już się powoli liczyliśmy z tym, że będzie nocka na parkingu, ale przyjechał na szczęście, oczywiście mega spóźniony po włosku, ale jedziemy do domu. Udało się. Uff, ale był już stresik, już się trochę... Salve, buonasera.
No już się lekko dupa trzęsła, ale się udało. Fiu, fiu, fiu. Po stresie.
Mogę teraz ja przy...
Jeszcze jedna szybka refleksja z bycia dorosłym. Kiedyś najbardziej cool miejscami w autobusie był pięciorak na tyle, a teraz pierwszy rząd. Patrzcie, jak tutaj wszystko super widać.
Pozdrawiam wszystkie, wszystkie osoby chore. Eee, tfu. <laughs> Pozdrawiam wszystkie osoby, e, które cierpią na chorobę lokomocyjną.
Na pewno zrozumieją.
No. Dobrze się tutaj siedzi.
Arrivederci, buona serata.
Grazie mille, buona serata.
Buonasera anche a lei.
No i dotarliśmy szczęśliwie do Agrigento. Jezu, jaki mam głos, słuchajcie. Na wstępie do tego vloga mówiłem wam, że jestem przeziębiony i jako swoista klamra kompozycyjna skończę tego vloga ponownie moją gadką o zdrowiu, bo ojejku, załatwiłem się po prostu. Dzisiaj jeszcze cały dzień było intensywnie i dużo wrażeń, więc tego tak nie czułem, ale teraz jak już emocje opadły, to czuję i takie zmęczenie i trochę może gorączkę, trochę przeziębienie. Wow. Także czas wracać do domku i się próbować wyspać i wykurować. Dzięki wam bardzo w związku z tym za oglądanie. Widzimy się w następnym vlogu. Pamiętajcie o wsparciu. Jestem bardzo wdzięczny i bardzo zmotywowany, żeby robić rzeczy. Eee, także co? Widzimy się następnym kolejnym razem. Trzymajcie się, dzięki, cześć!